Skrzyneczka. Jest! Pan!
Cześć, witajcie, z tej strony Antek i dzisiaj opowiem wam, co będzie nagrywane na tym kanale. Zaczynajmy! Oczywiście, gdy filmik wam się spodoba, zostawcie łapencję i suba. Na pewno was nic nie będzie to kosztować, a mnie ucieszy i zmotywuje do dalszego nagrywania. Zapisałem sobie na kartce parę rzeczy, które chcę wspomnieć w tym filmie. Dlaczego taki wstęp na przykład napisałem? Ponieważ gdy miałem dziesiąt pucharków, chciałem zacząć nagrywać, ale że yy, po prostu nie zmontowałem, źle nagrywałem. Później też wam o czymś powiem, więc no za chwilę wam nawet coś powiem. Yy, I trafiłem wtedy epickiego zadymiarza, wtedy akurat dobrze nagrałem, jedynie co dobrze grałem. Miałem tysiąc pucharków. I teraz się tak składa, że trafiłem też nowego zadymiarza epickiego. Jest to Bibi. Na końcu filmiku będzie z tego gameplay. I no. Co jeszcze? Dlatego do tego nawiązuję, bo jeszcze był opening, jak trafiałem te, tą Bibi, ale źle nagrałem tak samo jak wtedy nagrywałem, więc przepraszam, ale i tak tylko Bibi dropła, nic więcej ciekawego. E, głównie na tym kanale będzie się pojawiać Brawl Stars, ponieważ to jest taka gra, którą najbardziej się nahypowałem w tym momencie. Fajnie się openingi zbiera i tak dalej. A gdy umrze i przestanie dużo osób w nią grać, to wymyślimy coś. Może coś na komputerze bardziej, albo nie wiem, zobaczy się. Openingi będą się pojawiać z Brawl Stars. Wspomniałem przed chwilą, z, e, wspomniałem przed chwilą o nich. E, będą się pojawiać co miesiąc, ponieważ co dwa sezony będę zbierał tyle, ile tylko mogę. W tym momencie zobaczycie screena na ekranie, ile w tym momencie mam uzbieranych. Więc przejdźmy dalej. Mam własny klub. Macie znowu tutaj screena na ekranie, więc jak chcecie, to wbijajcie, ma, macie dwa kapuszeki. Oczywiście kto napisze ode mnie, to dostaje rangę wyżej. <laughs> Tak jak w większości klanów. No i zostawiam was z gameplayem duo, bo nie będę przedłużać. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Już mam pomysł nawet na następny odcinek, więc nice. To pa.